Dzisiaj przeszła przez Komisję Kultury i Środków Przekazu i chyba będzie procedowana dziś w Sejmie ustawa powołująca Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu. Pan poseł jest w Komisji Kultury. Ja po pierwsze chciałam się dowiedzieć, bo ten pomysł powstał, znaczy zostało zadecydowane przez premierów Tuska i Putina 7 kwietnia o powołaniu tego ciała. Będzie to organ państwowy. Ja chciałam się dowiedzieć, w jaki sposób on może się przyczynić do współpracy, do dialogu.
Przede wszystkim to jest wynik pracy Komisji do Spraw Trudnych Polsko-Rosyjskiej. I oni przez 2 lata wypracowywali ten jakby projekt takiego no, centrum. Między innymi powstała książka, którą wszyscy przygotowujący tą ustawę czytaliśmy. No i ona ma naprawdę w sposób bardzo poważny służyć dialogowi i porozumieniu. To o czym to jest. A w szczegółach to jest tak, że będzie tam bardzo, bardzo dużo bardzo poważnych inicjatyw po to, żeby naród polski i rosyjski lepiej się zrozumiał. Ma to służyć integracji, ma to służyć wymianie młodzieży, wymianie kulturalnej, wymianie myśli, opracowaniom historycznym. Bazą na przykład taką filozoficzno-historyczną jest ta wielka książka Białe i czarne plamy, wpisana przez Rosjan i przez Polaków. Ona będzie służyła spojrzeniu na nasze stosunki, które były przez wieki za nie najlepsze.
Tak jest.
Temu, żeby były coraz lepsze. A to spotkanie 7, no to był jeden z punktów spotkania pana premiera Putina z panem premierem Tuskiem.
Chciałam się dowiedzieć, czy takie sprawy jak budowanie pomnika żołnierzy bolszewickich poległych w 1920 roku pod Osowem, czy się wpisuje właśnie w krąg zainteresowań, czy centrum będzie wpływało na tego typu decyzje, czy na przykład tak jak dzisiaj wiemy o odsłonięciu tablicy o pomocy Węgrom, o pomocy Węgier dla Polski w 1920 roku, która była, jak donoszą media, hamowana przez kancelarię prezydenta Komorowskiego ze względu na obawę, co powiedzą Rosjanie, tak?
No to jest pani zdanie. No, obaw żadnych pan prezydent nie ma, co powiedzą Rosjanie, bo jesteśmy w wolnym kraju i nie ma żadnego problemu tutaj. Ten fakt historyczny miał miejsce. Ta komisja ma służyć prawdzie. A prawda, tak, a prawda będzie zawsze niewygodna dla osób z różnego punktu widzenia siedzenia.
Co do Osowa.
Ja sam podlegam tym samym kryteriom co obywatele. W związku z tym, jeżeli będzie to sprawa jakiegoś pomnika czy uczczenia zmarłych, tak jak polegli w czasie wojny, drugiej wojny światowej.
Czy co innego pomnik, co innego zbudowanie cmentarza godnego, prawda?
Ja pani powiem, od tego tam będzie bardzo duży skład ludzi o różnej profesji, ale ludzi poważnych, którzy mają doświadczenie i wiedzę, żeby wszystkie sprawy zapadały z jak najmniejszą ilością kontrowersji, prawda? No i tyle.
Czytałam uzasadnienie do ustawy i tam również z obu stron to centrum ma się zajmować sprawami gospodarczymi. Czy w to się wpisuje na przykład również działanie tego typu jak no, dość głośne ostatnio Gazprom na uniwersytecie funduje stypendia po to, żeby studenci pisali prace naukowe i tak dalej, i tak dalej, bo to jest też współpraca z młodzieżą i badania naukowe. Czy to też takie działania się wpisują?
Znaczy centrum nie ma służyć takim porozumieniom gospodarczym, ono ma służyć właściwie tak, ale ja wiem takiego rodzaju współpracy.
Ale to nie porozumienia gospodarcze, tylko to współpraca.
No, cały czas musimy pamiętać, że poza tymi obawami politycznymi, historycznymi istnieje coś takiego, co nazywamy życiem codziennym, prawda? Jeżeli Gazprom funduje, no to studenci korzystają. Jeżeli uczą się na uniwersytetach rosyjskich, to uczą się tak samo Rosjanie u nas. Centrum ma służyć temu, żeby nie powstawały tego rodzaju wątpliwości na przykład. I to ma być... To jest tak, że w sumie idea tego centrum to było opuszczenie w dół tych wszystkich kontaktów, które były na poziomie kiedyś władzy, prawda? Że to była sprawa, kontakty polsko-rosyjskie odbywały się na poziomie władzy. Czy to była władza Putina, czy Miedwiediewa, czy pana Kaczyńskiego, czy teraz Tuska i tak dalej. A teraz to ma być, że to będzie bardziej obywatelskie. Ja dlatego witałem to z radością i też z nadzieją. Z nadzieją, dlatego że nie mogę powiedzieć od razu, że od razu wszystkie sprawy pięknie załatwimy. To nie jest takie proste, jeżeli 500 lat czy 400 się nie udawało. Ale rozumiem te pani wątpliwości. No i od tego ma służyć. No ktoś w imieniu obywateli ma prawo zabrać głos, a najlepiej, jeżeli będą to robić ludzie przygotowani, mądrzy i odpowiedzialni.
Dzisiaj w nocy między innymi będzie procedowany, a jutro, jak rozumiem, głosowany projekt, który przeszedł już przez Senat, powstania Centrum Dialogu i Współpracy Polsko-Rosyjskiej. Ja wyczytałam w uzasadnieniu, że budżet na to ma być z każdej strony po 4 miliony złotych co roku. Na temat zadań, że jest to Ma to być między innymi taka współpraca naukowa i historyczna i to rozumiem, ale również gospodarcza, wymiana młodzieży i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że PiS w całości był przeciwko. Chciałam się dowiedzieć dlaczego.
Tak, głosowaliśmy przeciwko, składaliśmy wniosek o odrzucenie. Już z tego, co pani redaktor mówiła, to już widać, że to jest taka trochę uwspółcześniona wersja TPPR-u.
Może wyjaśnijmy, co to jest młodszym.
To było takie Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Radzieckiej, do którego, kiedy ja byłam uczniem, zapisano mnie bez mojej wiedzy. Wszyscy byli zapisani do tego towarzystwa. Ale poważnie, no to tak brzmi, może nie groźnie, prawda? Centrum Przyjaźni, Dialogu. Jednakże zarówno analiza ustawy, jej uzasadnienia, jak i patrząc na kontekst, w jakim ona powstaje, wydaje się, że jest to projekt, który nie tylko nie będzie przyjazny, obojętny nawet, ale szkodliwy dla, myślę, że interesów Polski, jeśli powiem to nie za dużo, bo należałoby go w takich dwóch kontekstach rozpatrywać. Po pierwsze, zgodnie z uzasadnieniem, projekt ma zwalczać wrogość między społeczeństwami, czyli już ufundowany jest błędnie, bo nie jest to prawdziwa teza. Między społeczeństwami polskim i rosyjskim nigdy nie było wrogości, nawet jeśli była między rządami. Często między poszczególnymi grupami społecznymi były tak dobre stosunki, że wszystkie rządy dzisiaj i historycznie mogłyby pozazdrościć. W związku z tym sama teza z założenia jest już fałszywa. Mało tego, gdzie przy takim centralnie planowanej przyjaźni, że tak powiem, jest na przykład miejsce na współpracę z memoriałem, gdzie jest miejsce na współpracę z dysydentami? Nie widzę. Jak pani powiedziała, centrum to jego jednym z głównych zadań będzie ta współpraca historyczna i będzie to jak gdyby kontynuowanie prac Polsko-Rosyjskiej Grupy do Spraw Trudnych. Jaki jest rezultat dziś tej kilkuletniej pracy wiemy. Po pierwsze, Polacy są nadal obwiniani również przez oficjalne czynniki rosyjskie za wybuch II wojny światowej. Pakt Ribbentrop-Mołotow wedle strony rosyjskiej to odpowiedź na polski imperializm. Los więźniów z okresu wojny 1920 roku ma być równoważny i odpowiadać, być odpowiedzią, odpowiadać, przepraszam, za ludobójstwu katyńskiemu. Czyli jasno widzimy, jaki mamy rezultat takiej dwustronnej współpracy.
Kolejne, nie daje to rezultatów. No i podstawowe pytanie. Jeśli tam mamy zajmować się sprawą Katynia, między innymi, to co z IPN-em? Co ze śledztwem prowadzonym przez prokuratorów IPN-u? Naprawdę tutaj jest pytań wiele. Ja się obawiam, że to centrum tak naprawdę będzie służyło zakryciu sprawy Katynia. Obawiam się, aby nie na następne 70 lat, bądź być drogą do negocjacji prawdy o Katyniu. I na to, broń Boże, nie możemy się zgodzić, bo dziś wygląda na to, że prawdę historyczną mamy negocjować. Tak może być w sprawie Katynia, tak może być w sprawie dzisiaj dla nas bardzo bliskiej i bolesnej, czyli w sprawie Smoleńska. Przecież ja nie znam faktów ani przed 10 kwietnia, ani po 10 kwietnia, które świadczyłyby o poprawie stosunków polsko-rosyjskich. Politycy Platformy Obywatelskiej, premier Tusk twierdzą, że to wzajemne wizytowanie się jest dowodem poprawy tych stosunków. No to teraz weźmy pod uwagę. Wizyta ministra Ławrowa, ministra spraw zagranicznych i udział w konferencji ambasadorów polskich. Wizyta w związku z dwudziestoleciem Biura Bezpieczeństwa Narodowego generała Patruszewa. Ja tu przypomnę, na wszelki wypadek, generał Patruszew był szefem FSB, Federalnej Służby Bezpieczeństwa za prezydenta Putina i w 1999 roku to właśnie on i premier Putin byli autorami zamachów bestialskich na obywateli rosyjskich przeprowadzonych, to była nieludzka prowokacja, przeprowadzona w celu uzasadnienia wojny czeczeńskiej. I teraz generał Patruszew jest gościem na dwudziestoleciu Biura Bezpieczeństwa Narodowego. To ja się pytam, czy tacy ludzie jak generał Nikołaj Patruszew ze strony rosyjskiej i Tomasz Turowski ze strony polskiej będą architektami polityki porozumienia między Polską a Rosją po obu stronach dialogu? Tutaj jeszcze jest ten jeden argument, że centrum może być się takim miejscem niebezpiecznym dla polskich interesów, centrum lobbystycznym na rzecz Rosji i jej interesów w Polsce.